Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem troszeczkę spontanicznym, bo tak naprawdę nie miałam zamiaru go nagrywać, ale jakoś tak na niego wpadłam i stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł, ponieważ tematycznie wiąże się z okresem, jaki mamy, czyli wakacjami. A mianowicie chciałabym Wam przedstawić mój taki letni niezbędnik i mam nadzieję, że się Wam spodoba. Koniecznie dajcie mi znać, czy Wy też macie takie produkty, których nie codziennie, tylko co roku używacie latem, czy macie takie gadżety, które Wam się co roku sprawdzają. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście napisali mi o tym w komentarzu na dole. Ja bardzo chętnie poczytam, czy macie jakieś takie ulubione produkty. Ja tutaj przygotowałam już swój letni niezbędnik. Jak widzicie, trochę tego jest, więc szybko do tego przejdziemy. Powiem Wam, że już jest troszeczkę chłodniej i jestem w stanie nagrywać na dworze. Dzisiaj było strasznie, strasznie gorąco, ponad 30 stopni i świeciło słońce. Natomiast teraz już jest koło godziny 20 i mam nadzieję, że za chwilę tutaj na trawie nie włączą mi się zraszacze, bo wtedy to już w ogóle by była masakra. No ale mam nadzieję, że tak się nie stanie i zaczynamy. Zaczniemy może na początku od takiej bardzo podstawowej rzeczy, czyli od torby plażowej. Ja w tym roku zdecydowałam się na taki koszyczek. Kupiłam go w H&M za 10 zł na promocjach. Był przeceniony z 25 na właśnie 10. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, czy on jeszcze jest w sklepach, to powiem Wam, że u mnie w mieście jeszcze jest, więc być może w Waszych też będzie, więc koniecznie zajrzyjcie do H&M-u w swoim mieście. Moim zdaniem to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ on jest gumowy, jest dosyć lekki i nie zajmuje dużo miejsca, a poza tym bardzo, bardzo fajnie wygląda. Powiem Wam, że ja się już na niego czaiłam jakiś czas, bo w H&M-ie wydaje mi się, że był albo 2 lata temu, albo rok temu. Wtedy go nie kupiłam, teraz go mam i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jeżeli jesteśmy przy dodatkach, to chciałabym Wam pokazać taką chustę. To jest mój drugi must have tego lata. To jest chusta, którą również kupiłam w H&M-ie za 20 zł na promocjach. Słuchajcie, z takim pięknym motywem w palmy. Różowo taka błękitna, bardzo, ale to bardzo mi się spodobała. Ta chusta jest dosyć duża, więc spokojnie możemy się nią całkowicie przewiązać, tutaj na biuście sobie zawiązać i mieć coś w stylu takiej ala sukienki. Powiem Wam, że dla mnie to jest super sprawa, ponieważ jeżeli chcę na przykład gdzieś przejść sobie pomiędzy jednym basenem na przykład a drugim, albo gdzieś na plaży się przejść, to zdecydowanie wolę sobie na siebie coś zarzucić, żeby nie paradować aż tak bardzo w tym kostiumie, po prostu lepiej się czuję z taką chustą i zdecydowanie, zdecydowanie polecam coś takiego sobie sprawić. Dodatkowo to jest fajna sprawa, jeżeli się opalamy, a mamy niewygodny leżak, wystarczy to złożyć I możemy się na tym położyć i możemy się opalać i będzie nam na pewno zdecydowanie wygodniej niż na tych niesamowicie niewygodnych leżakach. Dodatkowo to zajmuje bardzo mało miejsca, więc wydaje mi się, że zmieści się to do każdej wakacyjnej walizki. Jeżeli jesteśmy przy ubraniach, takich dodatkach, coś w tym stylu, to chciałabym Wam jeszcze pokazać moje ulubione japonki. To są moje tak naprawdę jedyne japonki, które jeszcze żyją. One są ze mną już praktycznie chyba 6 lat, więc są strasznie, strasznie stare. To są moje super ekstra hawajanasy, które ja mogę polecić każdemu z całego serca, bo to są klapki praktycznie nie do zdarcia. Ja powiem Wam szczerze, że w japonkach chodzę tylko na wakacjach, nie lubię chodzić w japonkach po mieście jakoś tak na co dzień, nie podoba mi się coś takiego, zdecydowanie japonki są zarezerwowane u mnie tylko na czas wakacyjny. Te są wykonane z gumy, są bardzo, bardzo wytrzymałe, naprawdę po 6 latach użytkowania praktycznie nie widać, że coś jest z nimi nie tak. Może tutaj troszeczkę się wytarły, ale to jest naprawdę bez znaczenia. Są gumowe, więc łatwo je umyć, łatwo je wyczyścić, naprawdę bardzo, bardzo serdecznie Wam je polecam. Na pewno przydadzą Wam się na basen, gdzieś tam pod prysznic na wakacjach, czy też po prostu na plażę. Jak wiecie, piasek zazwyczaj bywa strasznie, strasznie gorący, więc to jest zdecydowanie must have na lato, na plażę, na basen. Myślę, że każdy powinien mieć w swojej wakacyjnej torbie parę japonek. Kolejną rzeczą, która moim zdaniem przyda się na wakacjach, jest to taki mały portfelik slash kopertówka, coś w tym stylu. Ja Wam ostatnio pokazywałam to w holu. To jest taki portfelik z dressing, słuchajcie. On tutaj, jak widzicie, ma paseczek, jest w takim pięknym, błękitnym kolorze. Kiedy go otworzymy, ukazuje nam się taka kieszonka, do której możemy sobie schować telefon. Dodatkowo tutaj mamy dwie kieszonki na drobne. No i tutaj mamy jeszcze przegródki na karty. Słuchajcie, moim zdaniem to jest bardzo fajna sprawa. Zamiast taszczyć ten super wielki portfel, którego używamy na co dzień, możemy wziąć sobie coś takiego, nie ładować tutaj niesamowicie jakichś dużych kwot, jeżeli chodzi o pieniążki, wziąć tutaj sobie tylko na przykład dowód czy legitymację, dodatkowo telefon i z czymś takim możemy wyjść albo schować sobie do torby. Zdecydowanie mniej miejsca to zajmuje i powiem Wam, że moim zdaniem to jest lepszy pomysł, ponieważ ja w swoim portfelu takim wielkim mam bardzo, bardzo dużo rzeczy, jakieś karteczki, wizytówki i inne pierdoły, których tak naprawdę wcale nie mam zamiaru dźwigać na plażę, więc wydaje mi się, że coś takiego jest naprawdę bardzo fajnym pomysłem i myślę, że warto rozejrzeć się za właśnie takim małym portfelikiem, kopertówką na plażę. I możemy właśnie tutaj, tak jak mówię, schować telefon, jakieś pieniądze, karty, same najpotrzebniejsze rzeczy, więc myślę, że to jest naprawdę przydatna rzecz. Kolejnym gadżetem, bez którego nie ruszam się z domu, jeżeli jadę się opalać, czy jadę nad basen, nad wodę, czy gdziekolwiek, gdzie jest po prostu gorąco, jest, słuchajcie, wachlarz. Wachlarz to jest niesamowicie cudowny gadżet. Tak, to jest bardzo, bardzo przyjemne. Pomimo tego, że może teraz nie jest gorąco, to i tak taki miły wiaterek się zawsze przyda. Słuchajcie, ja ten wachlarz kupiłam, jak kiedyś byłam na obozie chyba w Hiszpanii czy we Włoszech, nie wiem. Gdzieś go kupiłam za jakieś śmieszne pieniążki. Nie wiem tak naprawdę, gdzie można u nas kupić stacjonarnie wachlarze, więc możecie mi powiedzieć. Wydaje mi się, że znajdziecie je na jakichś takich stoiskach albo może w sklepach, wszystko po jakieś tam 2 zł, 5 zł, coś takiego. Nie wiem, nigdy nie kupowałam sama wachlarza w Polsce, więc nie wiem, ale powiem Wam, że to jest naprawdę, naprawdę świetny gadżet i jest, ojejku, jakie to jest przyjemne.
Wiecie, że mógłby mnie ktoś tutaj tak przyjść i wachlować podczas nagrywania filmu? Byłoby mi naprawdę super ekstra. No ale niestety nie mam takiej osoby, ale wachlarz Wam mogę zdecydowanie, zdecydowanie polecić. Ja mam akurat taki zwykły czarny i naprawdę świetnie się sprawdza. Mam go już tak naprawdę od jakiegoś czasu i naprawdę nie rozstaję się z nim na krok, jeżeli jest powyżej 20, powiedzmy 4 stopni. Kolejnym gadżetem, bez którego nie ruszam się z domu, kiedy jest ciepło, kiedy są wakacje i kiedy na niebie widzę słońce, są oczywiście okulary przeciwsłoneczne. Nie wyobrażam sobie wakacji bez nich. Gdybym miała wyjechać na wakacje bez okularów, to nie wiem, pierwsze co, to bym szukała jakiegoś sklepu, gdzie mogłabym jakieś kupić. Te okulary pochodzą ze sklepu Sinsay i to są takie zwykłe różowe awiatorki. Słuchajcie, bardzo mi się podobają. Ja mam ogólnie taki swój jeden stały model okularów, który noszę namiętnie i uwielbiam je i praktycznie się z nim nie rozstaję na krok. Natomiast dzisiaj akurat, miałam na sobie te okulary i powiem Wam, że też bardzo, bardzo mi się podobają. Wyglądam w nich mniej więcej tak. Nie wiem, słuchajcie, akurat teraz już mogę je ściągnąć, bo na szczęście już nie świeci słońce, ale w każdym razie okulary to też jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie muszą znaleźć się w moim letnim niezbędniku. Kolejnym gadżetem, który chciałabym Wam pokazać, jest coś nowego w moim domu, a mianowicie jest to kubek, który ostatnio kupiłam. Wiem, że Wy jeszcze go nie widzieliście u mnie, ale niedługo go zobaczycie w moim kolejnym haulu, który ukaże się już niebawem na moim kanale. Słuchajcie, kupiłam ten kubek w Empiku, niestety nie pamiętam ceny, kupiłam go na promocjach. Powiem Wam, że moim zdaniem to jest naprawdę fajny gadżet na lato. Teraz na przykład jak sobie siedzę tutaj, nagrywam filmy, to to jest po prostu dla mnie zbawienie. Ja akurat tutaj teraz sobie piję, słuchajcie, taki sok wieloowocowy, dodatkowo z wodą i z truskawkami mrożonymi. To jest po prostu przepyszne, super ochłodzenie, super orzeźwienie, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam. Może niekoniecznie to jest taki gadżet, wiecie, taki do torebki plażowej czy do jakiegoś plecaka, ponieważ no to niestety przecieka, to jest tak średnio wykonane, ta słomka w ogóle lata, ale jeżeli na przykład jesteście gdzieś w ogrodzie i sobie siedzicie, to wydaje mi się, że siedzieć sobie z czymś takim jest zdecydowanie przyjemniej niż siedzieć przy butelce wody zwykłej, niegazowanej. Dodatkowo picie jest naprawdę, naprawdę przepyszne. Koniecznie spróbujcie sobie napojów z mrożonymi owocami, bo naprawdę wtedy woda nabiera takiego super aromatu, smaku i jest zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Kiedy na plaży dopadnie nas nuda, zdecydowanie powinniśmy zabezpieczyć się w coś do czytania i wydaje mi się, że właśnie taki magazyn po prostu nas uratuje i odgoni nudę i znowu będziemy cieszyć się wakacjami, więc polecam właśnie takie magazyny. Jeżeli już jesteście fanami książek i nie wyobrażacie sobie wyjazdu bez książki, to wydaje mi się, że idealnym rozwiązaniem będzie zabranie ze sobą iPada, czy też na przykład czytnika książek. Ja akurat takiego czytnika nie posiadam, mam iPada i tutaj również mam swoje książki. Powiem Wam, że to jest naprawdę, naprawdę bardzo wygodny sposób na czytanie, ponieważ możemy zabrać to wszędzie, wystarczy, że naładujemy urządzenie, możemy tutaj mieć różne książki wgrane, Nawet i więcej niż jedną. Na wyjazd przeważnie bierzemy tylko jedną, bo bagaż nam tylko na to pozwala. Ja pamiętam, jak byłam młodsza i brałam kilka książek, 4-5 na wyjazd i moja walizka po prostu ważyła milion kilogramów i to było bardzo, bardzo męczące <laughs> dla moich rodziców, jak musieli mi te książki wyjmować i tłumaczyć mi, dlaczego nie mogę tych wszystkich książek brać i dlaczego są te ograniczenia wagowe. Słuchajcie, w każdym razie tutaj możemy sobie oczywiście zrzucić kilka różnych książek i możemy mieć je wszystkie pod ręką w zależności od tego, na co mamy ochotę, możemy sobie poczytać. Dodatkowo to jest urządzenie, jak wiecie, uniwersalne, jeżeli chodzi o iPady, czy też o inne tablety, bo możemy tutaj słuchać też muzyki, oglądać filmy, ogólnie robić wszystko to, na co mamy ochotę, więc myślę, że jednym z takich bardzo fajnych urządzeń i gadżetów na lato, które moim zdaniem powinny znaleźć się w wakacyjnej torebce, są właśnie tablety i różnego tego typu sprawy. Jeżeli jesteśmy przy takiej tematyce sprzętów, to chciałabym Wam jeszcze pokazać moim zdaniem gadżet numer 1, jeżeli wychodzimy gdzieś na dwór, poza dom i nie mamy możliwości naładowania telefonu, to właśnie to sprytne urządzenie umożliwia nam doładowanie telefonu, iPada, iPoda i tak dalej, i tak dalej, tych wszystkich urządzeń. Słuchajcie, to jest powerbank, czyli to jest taka jakby przenośna ładowarka do telefonu, którą musimy na początku podpiąć do komputera, ona się ładuje, a później możemy spokojnie sobie naładować dzięki niej nasz telefon, czy też inne urządzenie, słuchajcie. Ja akurat swoją kupiłam w TK Maxie za około 40 zł. Wiem, że znajdziecie je taniej na Allegro, wystarczy, że poszukacie. Ja akurat natknęłam się na nią właśnie w TK Maxie i stwierdziłam, że dobra, biorę, bo jak wiecie, u mnie z zakupami przez internet jest tak, że praktycznie nigdy nie dochodzą do skutku, więc wolałam już ją kupić i tak właśnie ona wygląda. Wiem, że w TK Maxie było jeszcze bardzo, bardzo wiele innych kolorów, więc możecie sobie wybrać kolorystycznie, dobrać pod kolor, nie wiem, urządzenia. W każdym razie moim zdaniem to jest naprawdę super gadżet, bo ja praktycznie wychodząc z domu już mam połowę baterii. Nie wiem, co się z tym telefonem dzieje, ale po prostu bateria znika w magiczny sposób i po prostu jej nie ma, więc w każdym razie to jest moje wybawienie i w życiu już się chyba nie ruszę z domu bez tego małego gadżetu, bo jest naprawdę, naprawdę świetny. Już ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, jeżeli chodzi o takie gadżety, dodatki, jest właśnie ta kosmetyczka. Ja ją kupiłam w Sinsayu za 6 zł na promocjach, była przeceniona z 20 zł, także myślę, że cena jest naprawdę, naprawdę w porządku. Ja ją kupiłam z myślą o tym, żeby tutaj na przykład chować mokry kostium kąpielowy, albo na przykład iPada, telefon, słuchawki, tego typu sprzęty, żeby po prostu piasek mi do nich nie naleciał, ani żeby się nie umoczyły, żeby się nic z nimi złego nie stało. Więc wydaje mi się, że taka inwestycja to jest naprawdę fajny pomysł. Ok, a teraz przejdziemy do kosmetyków pielęgnacyjnych. Wydaje mi się, że większość z Was się opala w wakacje i chciałoby wrócić do domu z piękną, brązową opalenizną. Mnie się to nigdy nie udało, ponieważ ja strasznie, strasznie wolno się opalam i żebym się naprawdę opaliła na taki piękny brąz, to powinnam siedzieć gdzieś przynajmniej 2 miesiące i nie ruszać się ze słońca. No ale niestety nie mam nigdy takiej możliwości, więc trudno. Mam taką opaleniznę, jaką mam. Nie będę Wam tutaj mówić stricte o filtrach, ponieważ wydaje mi się, że każdy ma swój i tak naprawdę ja nie przywiązuję wagi do żadnej firmy konkretnej, jeżeli chodzi o filtry. Ja używam filtrów 15, i dziesiątki, w porywach do dwudziestki na samym początku opalania, ale teraz myślę, że już spokojnie 15 mogę nałożyć, bo troszeczkę kolorku już, słuchajcie, złapałam. Może tego nie widać, ale naprawdę tak jest. I słuchajcie, chciałabym tutaj się bardziej skupić na moich takich właśnie gadżetach do opalania, czyli takich dodatkach. Pierwszym produktem, który uwielbiam i używam praktycznie co roku, w każde wakacje, jest taki kokosowy olejek do opalania ze złocistym pyłkiem. I słuchajcie, to jest firma Dax Cosmetics Sun, Dax Sun i powiem Wam, że to jest naprawdę gadżet numer 1, jeżeli chodzi o wakacje. Uwielbiam, uwielbiam olejki. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale na przykład ja nieszczególnie przepadam za takimi zwykłymi kremami z filtrem w takiej jakby formie balsamu, ponieważ to się wchłania i praktycznie tego nie widać na skórze. Więc ja zawsze nakładam na początku taki filtr, a dopiero później spryskuję moją skórę właśnie tym olejkiem, dzięki czemu ona jest taka błyszcząca, świecąca, taka strasznie nabłyszczona i te promienie słońca przepięknie się w niej odbijają. Dodatkowo tutaj są te drobinki i je naprawdę bardzo, bardzo mocno widać. Bardzo lubię ten produkt. Tutaj ma SPF 6, czyli to jest taka bardzo niska ochrona, ale to nie o ochronę tutaj chodzi w przypadku tego produktu, tylko właśnie o efekt takiego pięknego błyszczenia się skóry. Naprawdę bardzo, bardzo serdecznie polecam. Dodatkowo zapach jest piękny, kokosowy. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to wydaje mi się, że ten produkt Wam się sprawdzi idealnie. Ja jestem jego fanką i kupuję go co rok i naprawdę jest świetny. Kolejnym produktem do opalania, który bardzo, bardzo lubię i co roku go kupuję, jest to produkt z Ziai. Jest to spray przyspieszający opalanie, masła kakaowe, poprawiający koloryt skóry. Słuchajcie, nie wiem jak to jest z tą poprawą kolorytu skóry, po prostu lubię tego używać, ponieważ tak samo jak w przypadku poprzedniego produktu, on bardzo ładnie natłuszcza tą skórę i ta skóra sprawia wrażenie takiej bardziej apetycznej, takiej no błyszczącej, takiej po prostu świetnie nawilżonej. Wspomniałam Wam przed chwilą, że nie będę mówić tutaj o filtrach, ale nie chciałabym Wam mówić o filtrach do ciała, natomiast przy filtrach do twarzy na chwilkę się zatrzymamy, ponieważ tutaj mam akurat filtr, który bardzo, bardzo lubię. To jest 50, czyli bardzo mocny filtr. Ja ogólnie twarzy nigdy nie opalam, po prostu twarz mi się po pierwsze bardzo wolno opala, praktycznie w ogóle się nie opala, a po drugie jakoś tak nigdy nie chcę jej opalać tak naprawdę, więc w każdym razie używam zawsze 50 na twarz i to jest, słuchajcie, filtr z La Roche-Posay i słuchajcie, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. Tutaj mamy tego 50 ml. Ja go kupiłam w Superfarmie za około 80 zł, także to jest dosyć sporo, ale wydaje mi się, że znajdziecie go na promocji, bo w Superfarmie, jak wiecie, zazwyczaj są jakieś promocje, więc być może uda Wam się dorwać go taniej. Jest to filtr, który idealnie nadaje się pod makijaż. Nie jest on tłusty, nie pozostawia takiej lepkiej warstwy na skórze, dodatkowo nie ma efektu bielenia przy tym produkcie. Jeżeli go nałożymy, to on po prostu tak ładnie wysycha na twarzy, pozostawia taką suchą, jakby Warstewkę taką matową, bardzo, bardzo fajny produkt, naprawdę idealnie sprawdza się pod makijaż. Jeżeli gdzieś musicie chodzić po mieście i chcecie sobie nałożyć filtr na twarz, czy właśnie gdzieś też wychodzicie na jakieś zwiedzanie, czy gdzieś na wakacjach jesteście po prostu, to zdecydowanie polecam Wam właśnie ten produkt, bo jest naprawdę genialny, sprawdza się idealnie i faktycznie buzia się nie świeci przez cały dzień. Ja go dzisiaj mam na twarzy i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo zadowolona i używam go już od jakiegoś czasu i naprawdę nie mam mu nic kompletnie do zarzucenia. Oczywiście człowiek nie żyje samym opalaniem w wakacje i robimy również inne rzeczy, na przykład wychodzimy gdzieś wieczorem. Kiedy już mamy piękną opaleniznę, chcemy ją przepięknie wyeksponować, to moim zdaniem warto jest zainwestować w kosmetyk, który nam dodatkowo pomoże właśnie pokazać walory naszej pięknie, cudownie, świeżo, nowo opalonej skóry. Słuchajcie, ja tutaj mam właśnie taki produkt, który odkryłam stosunkowo niedawno, bo dosłownie kilka dni temu go kupiłam. Jest to produkt z firmy Bath & Body Works i to jest mgiełka z drobinkami, z takim brokatem, bardzo, bardzo gęstym, złotym brokatem. I to jest zapach z Japanese Cherry Blossom. I ja mam do tego taką zwykłą, standardową mgiełkę, ale teraz dokupiłam sobie tą mgiełkę z brokatem. Powiem Wam, że naprawdę jestem oczarowana tym produktem i ten brokat naprawdę dosyć mocno i długo się utrzymuje na tej skórze. Zapach jest przepiękny. No i tak jak mówię, skóra przepięknie się błyszczy, więc jeżeli będziecie mieli opaleniznę i psikniecie się takim pięknym brokatem, to po prostu ta skóra będzie się cudownie mieniła i wydaje mi się, że nie ma nic piękniejszego niż właśnie taka piękna, mieniąca się skóra właśnie wieczorem, latem, więc to jest zdecydowanie mój numer jeden, jeżeli chodzi o takie właśnie produkty do wieczornej, chciałam powiedzieć stylizacji, wieczornej pielęgnacji. Jeżeli jesteśmy już przy pielęgnacji ciała, to wydaje mi się, że warto wspomnieć oczywiście o balsamie. Balsam to jest też rzecz taka must have, jeżeli chodzi o wakacyjną kosmetyczkę. Ja akurat tutaj mam taki bardzo mały balsamik z firmy Victoria's Secret Pure Seduction. Tutaj mamy tego 60 ml, także na pewno zmieści się do każdej kosmetyczki, nawet tej w bagażu podręcznym. A dodatkowo możemy też schować sobie do torebki ten balsam, bo jest naprawdę bardzo, bardzo malutki. Jeżeli chodzi o zapach, to jest przepiękny, taki kwiatowy, świeży, idealny na lato. A do balsamu oczywiście fajnie by było, gdybyśmy miały dodatkowo jakiś zapach. Tym raczej odchodzimy od takich mocnych zapachów i przechodzimy do czegoś lżejszego. I zdecydowanie tutaj polecam Wam mgiełki. Ja akurat mam taką samą mgiełkę z tej samej serii, tak jakby jak ten balsam, który Wam przed chwilą pokazałam. To jest również mgiełka z Victoria's Secret Pure Seduction, również 60 ml, czyli taka malutka mgiełka, która również zmieści się do każdej torebki, kosmetyczki i tak dalej, i tak dalej. Bardzo piękny zapach i naprawdę mgiełki te utrzymują się bardzo długo moim zdaniem na skórze. Przepięknie pachną, są lekkie, delikatne i moim zdaniem są idealne na letnie dni. Kolejnym produktem, bez którego nie wyobrażam sobie wyjścia na plażę, na basen, czy gdzieś po prostu Na wakacje, na przykład na zwiedzanie, jest właśnie żel antybakteryjny. To mogą być oczywiście też chusteczki takie zwykłe, nawilżane, ale ja akurat tutaj mam żel antybakteryjny, on jest również z Bath & Body Works i to jest o zapachu, ten żel jest o zapachu ananasa. Słuchajcie, jeżeli jeszcze nie wiecie, to Wam teraz powiem, że ja po prostu mam obsesję na punkcie ananasów i uwielbiam ten zapach. Bardzo, bardzo spodobał mi się ten żel. Dobra, słuchajcie, powiem Wam szczerze, że komary mnie już strasznie gryzą, więc powoli musimy zbliżać się do końca, bo zaraz zjedzą mnie żywcem. Mam Wam do pokazania jeszcze tylko kolorówkę, więc zabieramy się za pokazywanie. O, ptak tu leci. Nieważne. Wiecie, moja cera jest bardzo daleko od ideału, a nawet od takiego stanu, powiedzmy, że normalnego, więc dla mnie po prostu wyjście gdzieś na plażę czy na basen bez żadnego kosmetyku na twarzy, który wyrównałby koloryt, jest po prostu niemożliwe. Nie wiem, po prostu nie jestem w stanie się do tego zmusić. Wiem, że to może jest dziwne i wiem, że dużo osób po prostu nie wyobraża sobie wyjścia gdzieś na plażę czy na basen w makijażu, ale po prostu ja nie jestem w stanie wyjść bez niego. Wiem, że może to jest chore, ale po prostu tak mam i wydaje mi się, że dla własnego takiego jakiegoś komfortu psychicznego lepiej już nałożyć coś na tą twarz, żebyśmy się po prostu lepiej czuły ze sobą, ze swoją skórą i czuły się pięknie i naprawdę komfortowo i dobrze. I ja tutaj mam po prostu lżejszą wersję mojej codziennej takiej właśnie podkładowej rutyny. Słuchajcie, teraz zamieniłam mój podkład na krem BB. To jest krem BB z firmy Skin 79 VIP Gold Collection, słuchajcie, bardzo fajnie, ja go kupiłam na stronie www.aledrogeria.pl i on kosztuje około 80 zł, tak mi się przynajmniej wydaje, ja go przynajmniej kupowałam właśnie w takiej cenie. O matko, mrówki mi chodzą. Nieważne. Ja go właśnie w takiej cenie kupiłam. Słuchajcie, powiem Wam, że jest naprawdę bardzo fajny. On tutaj ma SPF 25+. No nieważne. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o krem BB, ten to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. On ładnie wyrównuje ten koloryt, no ale tak jak wiecie, mam sporo różnych tych przebarwień na skórze, więc tego niestety nie jest w stanie mi zamaskować. I do tego, słuchajcie, odkryłam ostatnio właśnie ten podkład. Dostałam go od jednej z Was, więc bardzo serdecznie Ci dziękuję za ten podkład, bo naprawdę uratował mi ostatnio życie. To jest podkład z Rimmela Stay Matte w odcieniu 100, czyli Ivory. I słuchajcie, ja dosłownie jedną kropelkę, taką maleńką, maleńką kropeleczkę dodaję do tego kremu BB. Wszystko to mieszam ze sobą ładnie i nakładam na twarz. I mieszanka ta jest niesamowita. Ja mam to wszystko dzisiaj na twarzy i wydaje mi się, że praktycznie nie ma żadnej różnicy pomiędzy tą mieszanką a moim takim ciężkim, typowo kryjącym podkładem, którego używam zawsze. Bardzo podoba mi się to, jak wygląda teraz moja cera. Ten makijaż nie jest taki ciężki, nie jest to taka typowa, wiecie, tapeta, tylko to jest takie bardzo lekkie, fajne i wydaje mi się, że to jest idealne połączenie na lato. Dodatkowo to jest po prostu zwykły krem BB pomieszany z jedną kropeleczką tylko podkładu i naprawdę aż psychicznie czuję się lepiej, że nie muszę nakładać czegoś ciężkiego na twarz, a mogę mieć takie właśnie fajne zamienniki, więc bardzo serdecznie polecam Wam te dwa produkty, jeżeli również macie podobne problemy jak ja. Jeżeli chodzi o kolorówkę, to tutaj, słuchajcie, mam jeszcze trzy kredki. Jedna z nich jest wodoodporna, dwie niestety nie. Ja dzisiaj mam nimi pomalowane oczy, może to widzicie, a jeżeli nie, no to trudno się mówi. W każdym razie kredki są genialne. Bardzo, bardzo podoba mi się właśnie taka moda na takich kredek i kolorowe makijaże oczu właśnie latem. Pierwsze dwie kredki są z Miss Sporty, ja je kupowałam na stronie www.ezebra.pl, czy tam Zebra, nie wiem, coś takiego. Pierwsza to jest numer 100, ta żółta, a ta granatowa jest to numer 070. Obie te kredeczki są naprawdę bardzo, bardzo fajne, są trwałe, trzymają mi się cały dzień na powiekach, więc naprawdę jest w porządku za taką cenę. Dodatkowo też chciałam Wam powiedzieć, że są bardzo, bardzo mięciutkie i łatwo je się rozprowadza, więc naprawdę zdecydowanie kredki są na plus. I teraz jeszcze ostatnią kredką, którą chciałam Wam pokazać, jest kredka, którą dostałam, słuchajcie, od Rimmela i to jest numer 240. To też jest bardzo mięciutka kredeczka w takim pięknym, troszeczkę takim turkusowym kolorze z drobinkami. Ona również jest bardzo mięciutka, dodatkowo tutaj ma taką końcóweczkę z gąbeczką, więc możemy sobie na spokojnie tutaj jeszcze troszeczkę rozmazać naszą kredkę. Powiem Wam, że ta kredka bardzo, ale to bardzo przypomina ten cień z Maybelline Color Tattoo 24 godziny. Właśnie ten turkusowy, to jest praktycznie ten sam kolor i naprawdę ekstra efekt, więc bardzo serdecznie Wam polecam. Dodatkowo ta kredka jest wodoodporna, więc jest idealna na jakieś tam wyczyny wakacyjne, więc naprawdę bardzo, bardzo serdecznie Wam ją polecam. Pomadką, którą uwielbiam i o którą bardzo często mnie pytacie na moim kanale, bo ja ją mam praktycznie w co drugim filmiku i dzisiaj również ją mam na ustach. Jest to pomadka z Maybelline numer 163, tak? Maybelline? Z Maybelline numer 163 fuksja. Jest naprawdę rewelacyjna, to jest przepiękny kolor różowy, taki naprawdę mocno nasycony. Ja mam go dzisiaj właśnie na ustach, więc również bardzo, bardzo serdecznie Wam go polecam i wydaje mi się, że jeżeli jedziemy na wakacje, to chociaż jedną taką mocniejszą pomadkę w jakimś takim fajnym, mocnym kolorze powinnyśmy w naszej kosmetyczce mieć. Ok, kochani, także to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że po prostu czymś się może zainspirowaliście albo któreś produkty przypadły Wam do gustu. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie mi znać, co to było. Zapraszam do łapkowania w górę, to naprawdę bardzo motywuje. No i co, oczywiście odsyłam Was do wszystkich tych moich stron na fejsie, na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie na dole w opisie. Ja się już z Wami żegnam, do zobaczenia, do następnego filmu. Buziaki, pa!